Yo, witam was na Dragonie, witam was serdecznie. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, dzisiaj o godzinie 18:00 startuje nowa edycja Dragona, na którą was serdecznie oczywiście zapraszam. Słuchajcie, no i z racji, że jest nowa edycja, postanowiłem, że nagram taki filmik z podsumowaniem wszystkich zmian, abyście po prostu mogli być na bieżąco. Także jeśli wam się zamysł tego odcinka podoba i chcecie więcej takich zapowiedzi i zmian, zostawcie łapkę w górę oraz kto jest nowy, niech strzeli suba, bo jeśli to zrobicie w tym momencie, to się wyświetli tak lista osób, które w tym momencie widzicie na ekranie. Was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo motywuje, a zawsze jest to powiadomienie o nowym filmie, które staram się robić dla was jak najlepiej, także zostawcie tą łapę, suba, a już słuchajcie, bez przedłużania zapraszam was do oglądania zmian. Yo! Ale słuchajcie widzowie, zanim przejdziemy do zamysłu odcinka, no troszeczkę mam zachrypnięty głos, bo streamowałem dla was dość długo <laughs> przez cały tydzień, no i słuchajcie, z tego powodu mam chrypkę, jakby ktoś był ciekawy, dlaczego mam taki dziwny głos. No i słuchajcie, jeszcze jedna informacja, otóż słuchajcie, pod sam koniec tego odcinka będzie trailer, także zapraszam was do oglądania trailera oraz wszystkich zmian oczywiście, także yo! Na samym początku, słuchajcie, omówimy plan edycji. Standardowo, słuchajcie, startujemy o godzinie 18:00, ale słuchajcie, coś, co się zmienia, jest bardzo ważne. Otóż, słuchajcie, do godziny 24:00, czyli do godziny 23:59, czyli łącznie 6 godzin po starcie, tyle będzie trwała, słuchajcie, łącznie edycja na żelazne sety bez enchantowania, czyli do północy nie można enchantować, nie ma siły 1 oraz są inne limity. Otóż, słuchajcie, będzie limit jednego koksa, 7 refilów oraz 3 pereł. To zostało przegłosowane na konferencji. No i słuchajcie, naprawdę stanowcza większość po prostu chciała takie ustawienie planu edycji, także słuchajcie, podsumowujemy. Do północy nie ma siły 1, jest inny limit oraz gramy bez enchantów. Po godzinie 24 odpalamy kity, odpalamy premium case'y, no i odpalamy siłę 1. I do niedzieli godziny 22 gramy na żelazne sety z enchantami z siłą 1 w efektach. Oczywiście będzie droższa ona. No i słuchajcie, no tak to po prostu wygląda. Zostało to przegłosowane oraz słuchajcie, co jest jeszcze ważne w planie edycji, to to, że do poniedziałku jest wyłączone TNT całkowicie, także przygotujcie sobie antynogi, by po prostu nie wpaść w jakieś sidła te parkowców do, no wiecie, do nóżek, nie? Także no, weźcie to pod uwagę i słuchajcie, teraz lecimy do zmian. Jako pierwszą zmianę omówimy, słuchajcie, te parki, ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Słuchajcie, ponownie jako pierwsi na scenie polskich serwerów Wojen Gildii wprowadzamy coś, czego nie znajdziecie nigdzie indziej. Otóż, słuchajcie, konfigurowalne, zaawansowane grupowe TP. Na czym to polega? Już wam, słuchajcie, tłumaczę. Otóż, słuchajcie, na spawnach będzie dodatkowo komenda. Będzie ona, słuchajcie, wyglądała następująco. I słuchajcie, dzięki tej komendzie będziecie mogli wejść do GUI, w którym będziecie mogli sobie dowolnie ustawiać ustawienia, które po prostu będą do was najbardziej pasowały. Czyli słuchajcie, już wam pokazuję. Otóż słuchajcie, tutaj mamy zbliżony ranking. Przykładowo, żeby łatwiej się liczyło, to powiedzmy, że mam 1000 rankingu. I słuchajcie, teraz tak, mając 1000 rankingu, z takim ustawieniem będę tepany albo z najniższą osobą, która ma 900 rankingu, albo z najwyższą osobą, która ma, słuchajcie, 1100 rankingu. W tym przypadku, słuchajcie, będę teleportowany z osobami, które mają albo, słuchajcie, 600 punktów minimum, albo które mają 1400 punktów. Tylko słuchajcie, jedynym warunkiem jest tak, jedyny warunek musi być taki, że osoba, która ma przykładowo wyższy ranking, ma ustawione albo takie samo ustawienie jak my, czyli o 40% niższym rankingiem może być teleportowana, albo słuchajcie, ma taki. Ogólnie słuchajcie, nad każdą główką osoby, która się kręci wokół teparek, będzie napisane, czy będziecie mogli być z nią teleportowani, a jeśli nie, to z jakim powodem i co musicie zrobić, by po prostu być z nią teleportowani. Oprócz, słuchajcie, zbliżonego rankingu, mamy, słuchajcie, zabijanie, mamy tepanie zabitych osób, czyli przykładowo jeśli zabiliśmy jakąś osobę 5 minut wcześniej, no to oczywiście za nią ponownie nie otrzymamy rankingu. Dlatego, słuchajcie, możemy sobie po prostu to zmienić, by po prostu nie być tepani z osobami, które zabiliśmy jakiś czas temu. Wybór mapy, słuchajcie, w tym ustawieniu możemy sobie zmienić mapy. Otóż, słuchajcie, możecie sobie wybierać, na którą mapę chcecie być teleportowani. Na ten moment, słuchajcie, mamy trzy opcje. Z tego są dwie mapy. Tutaj jest dowolna mapa, czyli jesteśmy tepani albo na tą, albo na tą. Jest to w takim ustawieniu obojętne totalnie. Jak mamy to ustawienie, to będziemy mieli prawdopodobnie najwięcej po prostu chętnych osób do teleportowania. W tym przypadku, słuchajcie, domyślna mapa z gildiami oznacza to, że jesteśmy tepani na tą taką zwykłą mapę, gdzie można robić gejówy, gdzie są inne gildie, gdzie mogą być trapy, gdzie po prostu mogą być jakieś tam osoby trzecie i po prostu mogą się dołączyć do klepy. Tak, słuchajcie, to jest standardowa mapa, a to jest, słuchajcie, czysta mapa bez gildii. O co chodzi? Już wam, słuchajcie, tłumaczę. Otóż, słuchajcie, wyobraźcie sobie taką czystą, wygenerowaną dopiero co mapę, jaka jest na starcie edycji. I taka mapa cały czas właśnie będzie znajdowała się pod tym ustawieniem. Na tej mapie nie znajdziecie ani jednej gildii, nie znajdziecie ani jednej osoby, która będzie mogła się dołączyć do klepy i tutaj całkowicie, no jakby odpada opcja, że ktoś wam zrobi gajówę, że po prostu podbiegnie i po prostu zacznie komuś pomagać, albo tobie, albo tam tej osobie, z którą się tepnąłeś. Także słuchajcie, moim zdaniem to jest totalny game changer, a to jest oczywiście, słuchajcie, ustawienie, które teleportuje was na dowolną mapę, także jeśli wam jest to obojętne, to po prostu zaznaczacie to, no i macie, słuchajcie, wybraną mapę. Restartowanie ustawień, słuchajcie, oczywiście nie zabrakło przywracania domyślnych ustawień, słuchajcie, można po prostu to kliknąć, by zrestartować sobie ranking, no prosta sprawa, jeśli chcecie sobie zrestartować, nie, sorry, nie ranking, jeśli chcecie sobie zrestartować ustawienia, także słuchajcie, jeśli chcecie sobie zrestartować ustawienia, to po prostu klikacie albo tak, albo nie, ja sobie w tym przypadku zrestartuję, słuchajcie, takie są ustawienia domyślne, czyli domyślna mapa z gildiami, teleportacja z rankingiem około 25% zbliżonego i słuchajcie, teleportuję z osobami, które zabiliśmy. Oczywiście możemy sobie to dowolnie zmieniać i w tym miejscu nam się to aktualizuje. Jeśli chodzi o te parki, to tak naprawdę na ten moment to jest wszystko. Z czasem będziemy tam dodawali jakieś statystyki, czyli wygrane teleportacje, przegrane teleportacje. Z czasem będziemy dodawali na pewno jakieś areny do wyboru, żeby przykładowo była arena na same drzewkarki, arena na same beczki, albo po prostu arena taka pusta totalnie, że będzie się liczyły po prostu hity.
No i słuchajcie, takie rzeczy właśnie. Także jak macie jakąś propozycję, to dajcie znać o tym w komentarzu. Myślę, że słuchajcie, to będzie dobra opcja, że po prostu stopniowo dodawać jakieś tam nowe funkcje, bo wiadomo, na razie słuchajcie, musimy poczekać, jak to się przyjmie, ale moim zdaniem naprawdę to wyjdzie na plus. Kolejna rzecz, słuchajcie, to nowy system banów, czyli zmiana, którą tak naprawdę, z którą zwykaliśmy, no tak naprawdę bardzo dużo edycji. Niejednokrotnie mówiłem o tym na live'ie, słuchajcie, teraz jest edycja, na której w końcu to wprowadzamy. Otóż słuchajcie, od teraz, gdy ktoś kupi Unbana, każdy kolejny będzie droższy, czyli jeśli kupicie Unbana za 5 zł, otrzymacie bana ponownie za cheaty, będziecie chcieli kupić jeszcze raz Unbana, to ten Unban będzie droższy. Oprócz tego, słuchajcie, dodaliśmy opcję kupna Unbana sperma. Otóż słuchajcie, za 30 zł będzie można kupić Unbana sperma i jeśli takiego Unbana sperma się otrzyma ponownie, cena takiego Unbana sperma wzrasta o 10 zł. Pokażę wam przy okazji, jak to wygląda na stronie. Otóż słuchajcie, mamy kupno Unbana i jak sami widzicie, tutaj nie mamy napisanej ceny. Wybierzemy przykładowo sobie PaySafeCard, no bo to jest zazwyczaj używana płatność, także klikamy sobie kup usługę i słuchajcie, w tym polu wpisujemy oczywiście standardowo swój nick. Ja wpiszę swój, ale jak sami widzicie, nie widać mojego niku. Dlaczego? Otóż słuchajcie, od teraz nie można omyłkowo kupić unbana na osobę, która jest niezbanowana. Od teraz, słuchajcie, będą się wyświetlały same osoby, które mają bana. Przykładowo w tym wypadku jakiś gościu Sajek 2012 dostał bana na edycję. Zwykłego bana za przykładowo cheaty albo za obrażenie administracji. Po prostu takie, wiecie, takie przewinienie, na które jeszcze możemy przymknąć oko i co edycję usuwamy takie bany. Ale słuchajcie, jeśli usuniemy tutaj sobie kilka literek i widzimy przykładowo gościa, który ma nick sankcja, to on już ma perma. On ma perma i nawet zobaczymy za chwilkę za co. Gość otrzymał perma za oszustwo administracji, no i słuchajcie, w takim przypadku gość po prostu będzie mógł sobie kupić unbana. No i słuchajcie, tak to wygląda, że jeśli gościu kupi w tym momencie unbana, zapłaci 30 zł, dostanie ponownie perma, to kolejny unban z perma będzie już droższy. Oprócz, słuchajcie, tego nowy system banów wprowadza administracji możliwość sprawdzania listy historii banów, czyli przykładowo jeśli dostaliście bana nawet 2 lata temu i teraz chcecie być w administracji, no to administracja, słuchajcie, ma listę piękną, w której no jest wszystko zapisane. Słuchajcie, wspominałem wam na samym początku o tym, że będzie nowy limit koksów i refilów oraz pereł. Wcześniej były 2 koksy, teraz jest 1 koks. Wcześniej było 10 refili, teraz jest ich 7. Wcześniej, słuchajcie, były 4 perły, teraz jest o jedną mniej. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że ten limit będzie obowiązywał tylko i wyłącznie do piątku, do godziny 23:59, czyli do północy przez 6 godzin będzie taki limit. I słuchajcie, oprócz tego permanentnie na całą edycję jest wprowadzona wędka. Od teraz, słuchajcie, będzie można ponownie korzystać z wędek, ale słuchajcie, jest taki jeden myk, ponieważ ta wędka, otóż jeśli ją wypłacimy, sobie schowamy oczywiście do ekwipunku, o, no coś mi tutaj nie działa na razie, ale to no mniejsza, nie wiem <laughs> dlaczego nie mogę wypłacić, tak czy siak, słuchajcie, jeśli wypłacimy wędkę, to słuchajcie, będziemy mogli z niej korzystać, ale jej używanie jest ograniczone. Otóż słuchajcie, można nią rzucić, można jej użyć raz na 3 sekundy, czyli jest taki cooldown, oraz słuchajcie, ma ona o połowę użyć mniej, czyli zamiast 64 użyć, ma ona 32.
Do sklepu zostały dodane narzędzia, czyli można kupić od razu siekierę oraz kilof. Z generatora map zostały usunięte źródełka lawy oraz wody, tak podczas sprzedawania wszystkiego w sklepie będzie również sprzedawany exp. Jeśli znacie ten mechanizm,
Zbudować coś takiego. Cyk. Takie tutaj widzicie, żeby była po prostu wylana woda, najlepiej na 4 kratki.
no to słuchajcie, niestety mam dla was złą wiadomość, ponieważ od aktualnej edycji nie będzie to działało. Od teraz magiczna łopata będzie miała dwa użycia. Od teraz, słuchajcie, informacje o sercach waszych wrogów, z którymi się klepiecie, będą się wyświetlały w miejscu, gdzie widzicie napis nowa edycja, zamiast na czacie, ponieważ słuchajcie, na czacie naprawdę jest bardzo duży spam niekiedy, no i słuchajcie, postanowiliśmy, że to przeniesiemy nad hotbar, czyli w to miejsce, gdzie widzicie wiadomość nowa edycja w piątek o 18:00. To już będą wszystkie zmiany, dziękuję serdecznie za oglądanie, no i zapraszam was do obejrzenia trailera nowej edycji. Trzymajcie się i do zobaczenia dzisiaj na Dragonie o 18:00. Yo!